Przekaz od przodkiń dla Ciebie. Wybór jeden, dwa, trzy. Dla tych, którzy wybrali jeden. Rozdroże. Drogi potomku, pora dokonać wyboru. To, w czym tkwisz, tylko powoduje u Ciebie destrukcję. Wybierz w końcu kierunek, bo dłużej tak być nie może. Dla tych, co wybrali dwa. Słońce. Drogi potomku, podążasz prawidłową ścieżką. Dla Ciebie sukcesy, zyski, sprawiedliwe rozstrzygnięcie spraw, postęp, dobre zdrowie. Idź w tym kierunku. Dla tych, co wybrali trzy, fale. Drogi potomku, niestety podążasz ku destrukcji. Dłużej tak być nie może. Otrząśnij się, bo grozi Ci załamanie.